Proszę powiedzieć, czy na początek, czy pan to interpretuje, interpretuje to całe zachowanie radnych opozycyjnych i wyniki głosowań merytorycznie jako wynik tego e, zarzutu merytoryczny czy polityczny?
Odpowiedź jest jednoznaczna. Tutaj merytorycznie zarówno w jednym i w drugim przypadku wydaje się, takie wotum i przede wszystkim absolutorium powinno zostać zatwierdzone i udzielone w sposób pozytywny. Jedna z radnych, która wypowiadała się w imieniu klubu Koalicja dla Gminy, podkreślała, że ich decyzja nie jest polityczna, jednocześnie oddając głos w sposób zorganizowany, czyli w sposób skonsolidowany i jednomyślny przez cały komitet na zasadzie, na zasadzie takiego uzgodnienia stanowiska przez, przez klub zagłosowali na nie w pierwszym przypadku i wstrzymali się w drugim przypadku, gdzie doskonale wiedzieli Państwo, czym to skutkuje, bo, bo w gronie radnych Koalicji dla Gminy spośród tej jedenastki, poza trójką nowych radnych, są przecież wieloletni radni funkcjonujący w poprzednich kadencjach, jak też jest też dwoje wiceburmistrzów, którzy w poprzedniej kadencji pełnili w poprzednich kadencjach właśnie tą funkcję. Także tutaj znajomość konsekwencji, znajomość całej sytuacji była na pewno na wystarczającym poziomie.
Ponieważ wyraźnie ta akcja była zaplanowana i dobrze przemyślana, to jakie pańskim zdaniem skutki będzie miała ona na dalszy czas, bo wygląda na to, że albo to było takie pogrożenie palcem i pokazanie, kto tu rządzi, i rzeczywiście arytmetycznie jest sprawa nieubłagana, no bo wiadomo, że jedenaście głosów idzie po stronie opozycyjnej. Czy dla pana w takim razie, pan biera pan to jako no, coś w rodzaju ostrzeżenia, dyscyplinowania, przemyślenia tego, jak w dalszym ciągu działać w sytuacji, kiedy ma się przeciwko sobie zdyscyplinowaną grupę jedenastu większościowych radnych?
Ja nie odbieram tego jako, inaczej nie, nie potraktowałem tego jako próbę zdyscyplinowania, bo, bo przede wszystkim uważam, że jest to szkodliwe dla naszej społeczności. Jeżeli mamy pełne predyspozycje ku temu, żeby współpracować, ja też pomimo tego, że jako jeden z zarzutów pojawił się zarzut o brak gotowości do współpracy z mojej strony, ale za chwilę już w kolejnym zdaniu kolejnego radnego grupy opozycyjnej wybrzmiewa, że spotkania, które się odbywały w zeszłym roku, były spotkaniami z grupą opozycyjną z mojej inicjatywy. I tak też było, te spotkania się odbywały. My mieliśmy cykl kilku spotkań, które, które miały w założeniu zmierzać do tego, żeby ta współpraca postępowała i żebyśmy no, chociażby w tematach budżetowych znajdowali porozumienie. Sytuację dotyczącą sposobu zatwierdzania budżetu też Państwo pamiętają, też wiecie Państwo, ile było emocji i odrzuconych też wartościowych projektów czy pozycji budżetowych, które powinny się w nim znaleźć, a, Nie znalazły się w budżecie ze względów no bynajmniej niemerytorycznych, bo trudno dyskutować z koniecznością naprawy bezpieczeństwa w komunikacji, chociażby na wysokości szkoły podstawowej numer jeden. Ten błąd został naprawiony przez Koalicję dla Gminy, która w styczniu po przegłosowaniu budżetu bez tej inwestycji chociażby, a takich przypadków było kilka więcej oczywiście, Koalicja też na kolejnej sesji wprowadziła do porządku obrad zmiany w budżecie i szczęśliwie te inwestycje związane z przygotowaniami dokumentacji chociażby na ulicę Kilińskiego trafiły ponownie do budżetu, co bardzo mnie cieszy. Natomiast jest to działanie stricte polityczne, a nie, a nie merytoryczne. To nie jest przygotowanie przestrzeni po stronie Koalicji dla Gminy do, do współpracy, tylko jest to cały czas gdzieś jakaś próba dezorganizacji pracy i skupiania energii nie na tych akcentach, na których potrzeba, bo uważam, że mamy wszystko, co potrzeba do tego, żeby dobrze funkcjonować i pracować na rzecz mieszkańców naszej gminy.
Jak w tej sytuacji ma Pan zamiar realizować swoje plany, mając no, przeciwko sobie zawsze większość, która może zablokować wszystko, ale może też zgodzić się na wszystko?
No z tą bezwzględną większością i z tym, że zawsze mam większość, yy, też choćby na ostatniej sesji widać, że nie jest to do końca tak, bo, bo podczas zeszłej sesji wzięło udział dziesięciu radnych opozycyjnych, a nie jedenastu. To jest pierwsza rzecz, więc nie zawsze będzie taka sytuacja, że rada po części opozycyjnej będzie miała większość. Druga sytuacja jest taka, że, czy, czy drugi kontekst jest taki, że ja naprawdę uważam, że mechanizm działający na zasadzie my i wy, albo mechanizm na zasadzie jakiejś takiej lojalności wewnątrzklubowej, która no, w tamtej grupie osób jest wyraźnie zauważalna. Zakładam i liczę na to, że w, mam nadzieję, niedługim czasie podejście do tego rodzaju mechanizmów ulegnie zmianie w naszej gminie i radni odzyskają autonomię. Ja po stronie pozostałej dziesiątki radnych w ani jednym momencie i, i tutaj z, mogę w ogóle bez najmniejszego zawahania zasugerować rozmowę i zapytanie kogokolwiek z radnych, którzy nie są w koalicji dla gminy, czy kiedykolwiek zostali poproszeni przeze mnie, czy przez kogokolwiek o dyscyplinę w głosowaniu. Nie ma takich sytuacji. Ja uważam, że radni powinni głosować autonomicznie. Uważam, że, że po to otrzymali mandat od mieszkańców, żeby go realizować zgodnie z oczekiwaniem mieszkańców i zgodnie z interesem naszej gminy, a nie jakiejś grupy, która się wytwarza i która chce być może zachować jakieś poprzednie e, wpływy czy jakieś sposoby funkcjonowania, które utrwaliły się w naszej gminie przez ostatnie kilkanaście lat. Naturą sprawy, w związku z tym, że jestem osobą niepartyjną, że jestem, jestem burmistrzem, który, który stawia, stawiam na samorządność właśnie i na to, żeby, żeby pracować wyłącznie z myślą o perspektywie rozwoju naszej gminy, a nie poszczególnych jej, jej grup.
No, powoduje to, że jakieś ruchy się dzieją i oczywiście też nie twierdzę, że to się stanie w dzień czy w miesiąc, bo, bo to są zmiany, które pewnie będą trwały w długim odcinku czasu, bo przecież funkcjonowaliśmy w jakiejś określonej rzeczywistości przez lat kilkanaście.